Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże, witam Was serdecznie. Dziś Ewangelia opowiada o dylematach i zwątpieniach Jana Chrzciciela. Jan przywołał do siebie dwóch spośród swoich uczniów i posłał ich do Pana z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać. Moi drodzy, wszyscy mamy takie momenty trudności, zwątpienia. Święty Jan Chrzciciel przeżywa te momenty w więzieniu. Kiedy jest uwięziony przez Heroda za to, że krytykował go, że ten żyje ze swoją konkubiną. Dzisiaj Jana Chrzciciela by nawet nikt nie zauważył, że zwraca komuś uwagę, że żyje z konkubiną. Ale wtedy król wsadził Jana Chrzciciela do więzienia i potem mało tego jeszcze go ściął w dodatku. No, były inne czasy. Tak więc jest ten moment, kiedy Jan Chrzciciel jest w więzieniu i cierpi. Święty Paweł no właśnie o tym mówi, że żeby właśnie w cierpieniu szczególnie przyodziewać zbroję Bożą. A Jezus mówi, że wtedy, kiedy ucisk się wzmaga, słabnie miłość. No i święty Jan Chrzciciel tego doświadcza. On siedzi w tym więzieniu, jest udręczony, nie wie, jaka jest jego przyszłość. Mesjasz przyszedł i ten Mesjasz nic nie robi. Tak jakby nie zauważał, co się dzieje z Janem Chrzcicielem, że jest uwięziony, że jest w niebezpieczeństwie, że jest głodny, że nie może się umyć, że jest po prostu wszystko fatalnie. W tym lochu jest naprawdę źle. A Mesjasz nic. I wtedy miłość Jana Chrzciciela do Jezusa też słabnie. Zobaczcie, Jan Chrzciciel, który, pamiętacie, mówił, że kiedy słyszy głos oblubieńca, on się cały raduje, że jego radość z tego, że Jezus jest Mesjaszem, że On już przyszedł, ten Mesjasz, ta radość doszła do szczytu. Już tak po prostu był szczęśliwy Jan Chrzciciel, że nie można było być bardziej. Ale kiedy się znalazł w więzieniu, kiedy zaczął cierpieć ucisk poważny, cierpienie, w ciemnym lochu, głodny, w śmierdzącym dole i Mesjasz nic, wtedy nawet miłość Jana Chrzciciela jest wystawiona na próbę.
No i moi drodzy, zwróćcie uwagę na to, że jak często właśnie w sytuacjach ucisku nasza miłość słabnie. Wtedy właśnie, kiedy najwięcej doświadczamy problemów, wtedy najwięcej się kłócimy z mężem czy z żoną. Wtedy właśnie, kiedy jest najtrudniej, bo trzeba całe dnie spędzać, tu dziecko zachorowało, a jeszcze trzeba pojechać do matki, zrobić jej zakupy, bo przecież COVID, no nikt tam nie, nie będzie się o nią troszczył, ona nie może wychodzić. I jeszcze w pracy te wszystkie dodatkowe rzeczy, zajęcia, a dziecko płacze, że po prostu nie daje sobie rady z tymi zdalnymi lekcjami, trzeba mu pomóc. I po prostu od rana do wieczora kołowrót i ucisk i trudno i wszystko. I zobaczcie, wieczorem kłócimy się w małżeństwie o bzdurę. I tak jest, bo ucisk się wzmógł i wtedy miłość yy, słabnie. Tak samo ile razy widzimy tego typu sytuacje we wspólnocie, w kościele, w parafii, jak najtrudniej jest rzeczywiście myśleć dobrze o sobie, wtedy, kiedy ludzie, o których myśleliśmy dobrze, że oni są dobrymi chrześcijanami, okazują się takimi sobie chrześcijanami. I mało tego, nagle nieoczekiwanie słyszymy, że ten i ów, który wydawało nam się jest taką no, poważną nadzieją, prawda, parafii, chrześcijaństwa, a on tutaj nagle się okazuje, że na proteście woła aborcja dla wszystkich, a jeszcze jakieś profanacje przychodzą i trudności, bo jeszcze w dodatku się okazują różne rzeczy. I wtedy jakże łatwo jest w sytuacjach ucisku, w sytuacjach krzyża zgubić miłość. Jest taki jeden z listów w Apokalipsie, gdzie Jezus mówi do świętego Jana, aniołowi Kościoła w, już mówię, sekundę, w Efezie napisz: Znam Twoje czyny, trud i Twoją wytrwałość i że próbie poddałeś tych, którzy zwą samych siebie apostołami, a nimi nie są. Ty masz wytrwałość i zniosłeś cierpienie dla imienia mego niezmordowany. Tak Jezus dobrze myśli o Kościele w Efezie. Ale zobaczcie, co mówi dalej. Ale mam przeciw Tobie to, że odstąpiłeś od Twej pierwotnej miłości.
Kościół w Efezie, parafia w Efezie, jak chcecie, była rzeczywiście w ucisku, była prześladowana, miała masę problemów. I Jezus zauważa to, mówi: dobrze, no niezmordowani jesteście, fantastyczni, ale mówi, mam przeciwko wam to, że odstąpiliście od waszej pierwotnej miłości. Moi drodzy, zobaczcie, to jest to niebezpieczeństwo, które mamy dziś my w Kościele dokładnie. Mamy ucisk, mamy trudności, mamy cierpienie. Bo faktycznie no, jest w jakimś sensie to jest też wina nasza, nas, Kościoła, nas wszystkich, że tak się stało, że teraz pewne zgorszenia wychodzą, wypływają, ale myślę, że jako Kościół generalnie nie zasłużyliśmy na to, co się teraz dzieje, że, że ludzie wchodzą do kościołów, żeby je profanować, że ludzie piszą różne hasła, złe hasła na kościołach, że ludzie wyklinają w pień wszystkich księży. Nie ma dla nich znaczenia, czy ksiądz jest dobry, czy zły, bo jest księdzem, to znaczy, że jest pedofilem, jest zły, jest wredny, jest oszustem, jest hipokrytą. I wszystkich nas to dotyka. Bo kiedy rozmawiamy w pracy z naszymi kolegami i oni no, jadą na tym kościele jak po burej sucej, my się z tym nie zgadzamy. Ale potem, zobaczcie, to wszystko, cały ten ucisk powoduje też, że chociaż jakoś sobie próbujemy dać radę, no to jednak zaczynamy się oskarżać wzajemnie o to czy o tamto. Chłodnie nasza miłość. Kochani, i dziś to słowo jest do nas. Patrzcie, to jest poważna pokusa. Nawet święty Jan Chrzciciel, który naprawdę był żelazny, nawet on tego doświadczył. I my też tego doświadczamy, nic dziwnego. I kochani, dzisiaj dla nas to słowo jest tą zachętą od Jezusa, bo Jezus mówi, ale powiedzcie Janowi, co widzicie, że ślepi wzrok odzyskują, chromi chodzą, ubogim głosi się dobrą nowinę. Popatrzmy, bracia i siostry, dzisiaj na to, co daje nam Chrystus, który nas kocha, który nas uzdrawia, który nam otwiera oczy, który głosi nam dobrą nowinę i mówi: odwagi, kochany, nie bój się, wytrwaj, ja jestem z tobą. Miej nadzieję we mnie, miej nadzieję. Nie patrz na to, że tyle jest wokół ciebie problemów i ucisku. Miej do mnie zaufanie, spojrzyj w niebo, spojrzyj na mnie, który jestem Panem, ja zwyciężyłem śmierć. I ja jestem z tobą, aż do skończenia świata. Nic się nie bój.
I niech nie chłodnie Twoja miłość. I tego byśmy z tą nadzieją i ufnością weszli w ten dzisiejszy dzień. Życzę Wam i sobie. No i dobrego dnia. Szczęść Boże.